Z nami jest SHDØW, siemanko.
Siema, witam.
Jak nastawienie przed dzisiejszym koncertem?
A jest w porządku, to już piąty koncert za nami. Atmosferka bardzo miła, myślę, że ludzie oddadzą. Najbardziej się stresujemy zawsze tym, jak ludzie zareagują i jakie będą, jakie będą nastroje, ale wiesz, no, staramy się dowieść wszystko z naszej strony, więc myślę, że będzie git.
Zastanawiam się, chodziło mi po głowie, jak dzisiaj się przygotowałem do tego wywiadu, jak aktualnie reagujesz na poczynania Kanye Westa? Bo wiadomo, że z nim współpracowałeś, ale pytanie jest, czy w przypadku Kanye Westa warto odróżnić artystę od tworzywa?
Wiesz co, ja zawsze staram się i mimo wszystko, nie tylko w przypadku Kanye, ale też jakby były dramy z Chrisem Brownem i yy, dramy z Michaelem Jacksonem, wiesz, wiadomo, cięż, ciężej się tego słucha i na pewno nie jest to coś, co teraz miałbym, e, wiesz, tak lekko by mi przychodziło, ale z drugiej strony, no jednak dorobek artystyczny jest ponad i od, odpały, które robi, wiadomo, też jest, jest nie, jest, nie jest zrównoważony psychicznie, także no nie chcę go usprawiedliwiać oczywiście, ale z drugiej strony też nie mam, yy, nie czuję do niego jakiegoś wielkiego żalu, słucham sobie Dondy i po prostu zapominam o tym, że to się stało. <laughs>
No właśnie, Donda dwójka jest lepsza niż Donda jedynka?
Nie, nie, totalnie. Donda jeden to jest dla mnie statement i płyta yy, zakoń- kończąca żałobę po matce, moim zdaniem. Dwójka to jest po prostu mixtape, tak samo jak Vultures dwa jest mixtape'em i nie należy go raczej traktować w kategorii takiego pełnoprawno, pełnoprawnego albumu. Eee, jak jedynka, to tak samo z Dondą. Te, te dwójki zawsze u Kanyego Westa mają taki swój dziwny, dziwny wydźwięk.
No właśnie, czy to jest sufit w artystycznej karierze, czy może być coś jeszcze ponad tym?
Mówisz o moją jakby?
Mhm.
Nie, no na pewno nie. To jest, myślę, już wysoki pułap, ale od niego zaczyna się, myślę, jeszcze więcej. I moi, mimo wyprodukowania sześciu numerów jakby na, i na jed, i łącznie z jedynką i z dwójką, to marzy mi się na pewno taki, wiecie, pełnoprawny projekt, gdzie, gdzie odpowiadam y, w większości znacznej za sound i jakby jestem rozpoznawalny, także wiecie, że okej, wzięliśmy tego gościa dlatego, bo, nie? A nie dlatego, że tutaj Timbaland z-, zebrał, oczywiście jestem mu wdzięczny za to, że mnie wybrał do, te, do tego zadania, ale zebrał jednak większe laury, no bo wiadomo, jest większym producentem i wszyscy mieli takie, o, Timbaland na, na płycie Kanyego Westa, a tak naprawdę wszyscy wiemy, jak to wyglądało, nie?
Mhm. Czy na polskiej scenie muzycznej, oczywiście oprócz Sobla, dajmy go poza nawias, widzisz kogoś, kogo, kto może się stać, no nie mówię, że gwiazdą światową, ale na przykład bardziej rozpoznawalną poza, poza granice Polski?
Wiesz co, yy, kurczę, szczerze powiedziawszy, Sobel to jest na ten moment dla mnie jedyna os- taka osoba. Wiem, że powiedziałeś, że poza Soblem, ale yy,
Mhm.
Jakby przez, jakby, y, jak to powiedzieć, y, ramy, w których on się obraca i śpiew, i rap, i, i scena, i jakby tutaj to wszystko, co się będzie, zobaczycie zresztą za chwilę, i e, wizja, i w ogóle no movement, moim zdaniem to wszystko do siebie pasuje, po prostu potrzebuje odpowiedniego startu i wydaje mi się, że on jest najbliżej, a kto dalej? No wiadomo, można, możemy zgadywać i Oki był, myślę, blisko bardzo e, i może jest blisko, ale tak powiem wam szczerze, że takie top trzy szczerze jest mocno zamknięte. Żab, Żabson, Oki i Sobel. To myślę, że takie top trzy jakbym mógł powiedzieć teraz, bo żab, zapomniałem jeszcze o Żabie, który de facto, z którym też zrobiliśmy połowę albumu Hollywood Smile, mega wyjebana rzecz i ee, no myślę, że tak.
No właśnie, y, Hollywood Smile, można powiedzieć, że to mamy Amerykę w Polsce?
Oj tak. Jakby i to w ogóle, wiesz, nie naciąganą. Fajnie, że Żaba w ogóle, ja byłem przy całym procesie powstawania albumu i Żaba totalnie wziął się, wziął to po prostu jako zajawkę i rzecz, którą... Okej. Rzecz, którą e, totalnie jakby wziął jako zajawę na, na zasadzie, ej, słuchajcie, to jest moje marzenie, chcę mieć klip w Stanach, chcę mieć gościa, który miksuje, bo Steph Moro, e, który miksował Dondę i Vultures jeden, e, miksował też e, Hollywood Smile, więc to nie było coś w stylu, wiesz, e, clout chasing, tylko stary, no po prostu tak chciał i tak, tak zrobił. Johnny Dang zrobił uśmiech, zajebista rzecz, więc no jest, to jest Ameryka w Stanach i zdjęcie Piotr Sikora, super.
Właśnie za- was zas- za- zasta- zastanawiam się, czy to nie jest aktualnie, no ciężko będzie mi przebić, nawet patrząc na, e, na płytę Sobla, ciężko będzie przebić Żabsona w tym roku.
Wiesz co, ja właśnie yy, mega się jaram, że jestem i na jednej, i na drugiej płycie, bo nie mam czegoś takiego, że ja na jednej bym chciał bardziej, albo na drugiej, yy, yy, wiesz, jakby na tej jestem, a na tej nie.
Mhm.
Jaram się, że jestem na obu, fajnie, że numery są, wiesz, w top pięćdziesiąt Polska, yy, Czacza, mamy letni, letniaka i to bardzo mocnego, fajnie, że nie takiego prześnego i, wiesz, ustrojonego jakiś w rytm taki dosyć yy, prosty, wiadomo, cztery na cztery, ale taki bardziej amapiano. E, Lola, kurczę, Sexy Drill, mega w ogóle, że jest top cztery na ten moment, na dzisiaj. Mega się jaram yy, i co, no i kurde, no może, może być problem, żeby przebić te dwa, żeby był trzeci jeszcze, ktoś, ktoś jeszcze musi zaskoczyć. Nie wiem, czy Oki wydropi w ogóle w tym roku album, chyba, chyba z tego co wiem nie, ale mamy jeszcze, myślę, coś w zanadrzu, więc jakby możemy podwoić stawkę ogólnie.
To ja dodaję do tej stawki, o co chodzi. Może spotkamy, <laughs> spotkamy się.
Ej, w ogóle ja teraz chciałem jeszcze dodać, o co chodzi do tego top cztery, bo przecież zapomniałem o nim. Nie, o co chodzi, kurczę, o co chodzi. Ja w ogóle mega uwielbiam, jak on się ubiera. Zawsze czerpię inspirację. Pozdro, o co. Eee, I no super, Tarcho Terror, The, The Grind. Yy, super, w ogóle dwa albumy. Na jednym się wiadomo udzielałem, na drugim no już nie, nie było mi dane. Chociaż zapowiedź robiłem, z tego co pamiętam. Eee, no to tak, tak. O co chodzi, jakby dropnął jeszcze w tym roku jakiś taki deluxe był mocny w grudniu.
To było mocne, to super.
No właśnie, a propos, a propos ubierania, bo patrząc na twojego Instagrama mogę zauważyć, że ty przykładasz dużą uwagę do stylu.
Oj tak, ogromną. W sensie powiem ci szczerze, że e, no to jest jednak mega, to jest oprócz tego, że lubię się dobrze prezentować na scenie i w ogóle, wiesz, w takich przestrzeniach publicznych, to no mega się jaram w ogóle modą. W sensie tak o, oprócz muzyki. Bardzo bym chciał mieć jeszcze trochę czasu, żeby stworzyć jakiś swój brand. Wiadomo, to temu się trzeba też oddać, bo to nie jest tak, że ej, zrobię sobie koszulkę z napisem, tylko chciałem właśnie do tego podejść w taki sposób jak do muzy, nie? Że to nie jest tylko e, five minute beat, tylko jednak to się z czymś wiąże i wiesz, i zrobić taką modową, żeby kariera modowa była na takim samym poziomie jak muzyczna, nie? No tutaj mamy przykład, no Kanye to jest idealny gość, wiesz, muzyka, Yeezy i cały jako brand. To jest, to jest myślę taki goal, nie? Fajnie by było, można byłoby to ubrać. Żeby nas nie przyjadą.
No właśnie, <laughs> żebyśmy, żeby, żeby nie, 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 nie stratowali. E, jeszcze, jeszcze już, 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 już kończąc, czy scena producencka w Polsce mieści się w ścisłej czołówce w Europie?
Yy, na pewno nie w ścisłej czołówce w Europie. Mamy, mamy, są perły, bo można powiedzieć, że naprawdę mamy mega zdolniachów i gości, którzy nawet nie słyszeliście prawdopodobnie o nich, ale to są dosłownie czarodzieje. Ale żeby tak wejść na taki, że jakby wiesz, w co wchodzi w reprezentację Polski, no to jesteśmy jeszcze troszeczkę, wiecie, to, to nie jest wina też producentów, tylko raperów, którzy wybierają takie, a nie inne produkcje i też jakby słuchaczy, którzy słuchają takiej, a nie innej muzy. E, ale mamy na pewno, na pewno jesteśmy, myślę, w takim top dziesięć, ale żeby do takiego, wiesz, top trzy europejskiego, mimo że Europa najlepiej stoi na świecie, moim zdaniem. Producenci z Europy w ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale taki fun fact, siedemdziesiąt procent royalties ze Stanów leci do Europy. Bardzo duży, bardzo duży, więc ten trzydzieści to są, wiecie, nazwiska typu właśnie Timbaland, Metro Boomin, e, London on the Track i tak dalej, a reszta to naprawdę są geeki. Europej-, e, Niemcy, najczęściej Niemcy, naj, nie, najwięcej Niemców znam, takich kotów naprawdę, świrów, e, i Szwajcaria, nie? Kurczę, te, tak, Szwajcarzy i Niemcy dla mnie no mocne, nie? No wiadomo, tam w Wielkiej Brytanii, jak ktoś lubi drill,
Mhm.
ja we Francji, jak ktoś lubi, wiecie, afro, ale taki, wiecie, standard, industry standard w, Euro-, w Stanach tworzą Europejczycy, europejscy producenci z Niemiec.
No właśnie, ciekawe, ciekawe skąd to się bierze, że akurat Europejczycy, a nie rodowici Amerykanie.
Wiesz co, no też jakby wydaje mi się, że zawsze tak było. Zobacz, jaka jest, y, jaką mamy, mm, powiedzmy na mapie Europy skalę muzyki, która była innowacyjna zawsze, nie? W sensie Wielka Brytania, ostatnio jak się zorientowałem, na jakim jest poziomie, e, wiesz, dawania muzy, w sensie powiedzmy od, zaczynając od Black Sabbath, David Bowie, e, czy idąc później na przykład do, no wiesz, no Coldplay, e, czy Charli X C X, w ogóle wiesz, Fred Again, e, i, i masz nagle, wiesz, łączysz to wszystko i nagle w Stanach też wiadomo było dużo takich ikonicznych rzeczy, ale jednak mam wrażenie, że czy, czy w Europie, czy nawet, wiesz, muzyka elektroniczna w Europie Jak, jaką formę miała, zanim przeszła do, do Stanów, wiesz, Daft Punk, Kraftwerk, e, no David Guetta zresztą jakby Francuz, kurczę, no ale wiadomo, na takim worldwide y, poziomie.
Mhm.
No nie, nie zrobisz wywiadu, nie zrobisz.
Przeszkadzają nam.
Nie, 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 ale tak jak mówię, no totalnie, jakby, więc to jest, myśl, wydaje mi się, że to po prostu mamy tak, wiesz, jakby mamy po prostu taka pogoda, może więcej depresyjnej takiej temperatury tutaj czy coś, ciężko mi powiedzieć, ale tak po prostu jest.
<laughs> Okej. Mhm.
Oni tak, oni wiedzą, że tak po prostu jest i tak musi być.
Zastanawiam się, może to jest odważna też teza, ale wydaje mi się, że y, część osób, na, a propos tych produkcji europejskich, ma też ten amerykański sen, tak jak my niejednokrotnie mówimy w Polsce. I może to jest też jakiś powód, że to bardziej motywuje, nie?
Wydaje mi się, że tak, ale właśnie, e, no też już wiadomo, czasy się zmieniły i, i sytuacja w Europie nie jest też taka, że wiesz, że trzeba gonić za amerykańskim snem i można zrobić sobie, wiesz, ja jestem, myślę, idealnym przykładem tego, że nie wcale nie trzeba być, żyć amerykańskim snem, bo ciężko jest naprawdę być mainstream producentem w Stanach. To będąc tam jest ciężkie, a co dopiero żyjąc jakby, wiesz, większość jednak czasu w Polsce. Fajnie jest oczywiście odhaczyć takie marzenia, jak ja miałem, czy coś w tym stylu, ale jednak, no widzisz, no pozwala nam to być tutaj i żyć z tego na całkiem naprawdę niezłym poziomie, więc też to się zanika, ta, ta granica się zaczyna powoli zacierać. No i też, kurde, ludź, mi się wydaje, że, że jest teraz taki moment gloryfikacji trochę, że ej, mamy jednak w sumie, Ameryka była zawsze taka, wiecie, amerykanizacja wszystkiego, wszystko było super amerykańskie, a teraz jednak mamy takie, kurde, Europa jest jednak, ma coś w sobie i, i przynajmniej ja się nad tym łapię bardzo, że w muzyce jednak, jak nawet jak właśnie pracuję i, i znalazłem wielu producentów, z którymi pracowałem, to właśnie mówię, kurde, w Stanach takich ludzi po prostu nie ma, oni jakby też nie czują tak muzyki, o dziwo, nie?
Mhm.
Ale jest jak jest.
Super. Ostatnie już y, pytanie, jakie plany na przyszłość?
Właśnie jak czasowo mamy, no, no.
Bo no podejrzewam, że trochę się zagadaliśmy, widzę.
No.
E, y, jakie plany na przyszłość?
Wiem, wiem, już kończę. Jak najwięcej muzy i jak najwięcej właśnie z ludźmi kreatywnymi spędzać czasu. E, jutro wylatuję do Miami, co przyniesie ten wylot, nie wiem. Mam, miejmy nadzieję, że, że jak już będziecie to oglądać, to już coś będzie wiadomo. Nie wiadomo, może, może tak, może nie. Tymczasem uciekam, bo idziemy grać koncert i oby takich też rzeczy jak to, jak, jak najwięcej, bo uwielbiam to robić. Zresztą mam nadzieję, że będziecie świadkami.
Super, bardzo ci dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Naprawdę.